Cześć, pozdrawiam Was z Beskidu Niskiego, z Przedgórza Maguskiego Parku Narodowego, z przepięknej łąki z krwiściągiem lekarskim. Tutaj to są te wysokie rośliny. Roślina z rodziny różowatych, jedna z ludowych nazw czarna róża. Teraz zaczyna dopiero kwitnąć. Gatunek wskaźnikowy dla, znaczy gatunek występujący często na łąkach zmiennowilgotnych, ale nie tylko. Na różnego rodzaju takich trwałych łąkach, bogatych w gatunki. Ta łąka jest normalnie koszona, przyjeżdża tu traktor, kosi ją na siano. Dosyć późno, dzięki temu i pewnie tylko raz, dzięki temu właśnie utrzymuje się tutaj bardzo wiele ciekawych gatunków łąkowych. Krwiściągi były nazywane w Małopolsce barankami Pana Jezusa. Były święcone w dzień Matki Boskiej Zielnej. Natomiast jest to roślina także jadalna. Młode liście krwiściąga są jadane w północnych Chinach jako warzywo, a także kłącza krwiściąga, które po dłuższym gotowaniu, po kilku godzinach gotowania, tracą taki cierpki smak i także można je zjadać. One były jadane na Syberii. Oczywiście jest to kłopotliwe, ale gdyby był głód, no to możemy przyjść na taką łąkę, wziąć łopatę i wykopać sobie kłączy i po prostu ich ugotować. Przepiękna roślina. Pamiętajcie, zawsze jak zobaczycie krwiściąg na łące, to jest znak, że tam będą także inne ciekawe gatunki roślin, niezbyt częste. Na krwiściągu żerują także dwa gatunki ciekawych motyli, modraszków, Maculinea teleius i Maculinea nausithous. Przepiękna łąka, takich łąk z taką dużą ilością krwiściąga nie ma w Polsce wcale aż tak dużo. Pozdrawiam z Beskidu Niskiego.